Mitologia grecka, mit o Orfeuszu i Eurydyce. Moi drodzy, przed nami jeden z najciekawszych, chyba najważniejszych mitów greckich. Od razu zaznaczam, że przedmiotem naszych rozważań będzie historia kompatybilna z mitologią grecką Jana Parandowskiego, będącą przecież lekturą obowiązkową, ale pozwolę sobie wyjść nieco szerzej poza historię trochę opowiedzianą przez Parandowskiego i opowiem wam o różnych, mam nadzieję, ciekawych kontekstach. No będzie oczywiście o tym, kim był Orfeusz, o jego związku z Eurydyką, o śmierci Eurydyki, o zejściu Orfeusza do krainy zmarłych, odzyskaniu Eurydyki i ostatecznej jego, jej stracie, o śmierci Orfeusza, ale też powiemy sobie o obecności tego mitu w poezji, w muzyce, w malarstwie. Mam nadzieję, że będzie to ciekawie. Wracamy do początku naszej historii. Zaczynamy od łyku ożywczej kawy. Zapraszam serdecznie do wspierania mojego kanału. Link znajdziecie w opisie. Dziękuję tym, którzy już ten kanał wspierają. No i co? I yy, opowiedzmy sobie najpierw mit o Orfeuszu i Eurydyce. Co wiemy o samym Orfeuszu? Był on synem króla trackiego Ojagrosa i jednej z dziewięciu mus Kaliope, zwanej inaczej Pięknolicą. Tutaj od razu pewną plotkę wam zdradzę. Oto niektórzy twierdzili, że ojcem Orfeusza był sam Apollo, podkreślając, że związki śpiewaka z Bogiem są bardzo mocne. Apollo był patronem sztuk pięknych. Orfeusz otaczał Apollina wielką czcią. Ale my staniemy na stanowisku następującym. To były plotki. Ojcem Orfeusza był król Ojagros, a jego matką Kaliope, opiekunka pieśni bohaterskiej. I Orfeusz to po niej odziedziczył swój talent i to dzięki Kaliope do dzisiaj jest uznawany za największego śpiewaka, muzyka, poetę wszechczasów. <clears throat> Dzięki wspaniałej lirze, którą otrzymał od samego Apollina, widzicie, rozumiecie już te powody do plotkowania, dzięki lirze Orfeusz mógł zaczarować każde żywe stworzenie. Mało tego, nawet kamienie i drzewa poruszały się w takt granej przezeń muzyki. Kiedy stawał ze swą lirą na brzegu wzburzonego morza i zaczynał grać, nucąc swoje pieśni, woda natychmiast uspokajała się, głaszcząc stopy trackiego artysty. Najdziksze zwierzęta, słysząc śpiew Orfeusza, zaczynały łasić się do niego, mrucząc przyjaźnie i łagodnie.
Starożytni Grecy szanowali Orfeusza. Szanowali go przede wszystkim za jego udział w wyprawie Argonautów po złote runo. O tej wyprawie sobie kiedyś przy okazji jeszcze opowiemy. Natomiast najbardziej znana i najbardziej tragiczna przygoda Orfeusza związana była z jego żoną Eurydyką, którą poślubił po powrocie z wyprawy do Kolchidy. Cóż o Eurydyce wiemy? Eurydyka była nimfą drzewną, czyli hamadriadą i słynęła z niezwykłej wprost urody. Orfeusz bardzo kochał swoją żonę, uważał ją za najpiękniejszą na świecie. No i właśnie ta uroda, która tak rozsławiła Eurydykę, można powiedzieć, stała się przyczyną tragedii. Na Eurydykę zwrócił uwagę niejaki Aristajos. To w ogóle ciekawa postać. Aristajos był synem Apolla, był opiekunem pszczół, bartników, pasiek. Nie wiedział, że ta piękna kobieta jest żoną Orfeusza. On ją zobaczył w górskiej dolinie, powiedział, muszę ją mieć. Zaczął ją gonić, powodowany żądzą, chciał ją zgwałcić. Nieszczęsnej ofierze udało się wyrwać z jego ohydnych łap. Ten jednak nie zamierzał odpuścić. Eurydyka rzuciła do ucieczki, Aristajos pobiegł za nią. W pewnym momencie, biegnąc, żona Orfeusza nadepnęła na śpiącego wśród traw węża. No niestety, to była żmija. Ona obudzona ukąsiła Eurydykę. Jad błyskawicznie wsączył się do rany. Aristajos, jak zobaczył, co się stało, uciekł. Eurydyka została sama, umarła i znalazła się w królestwie podziemi. Tak na marginesie jeszcze wam powiem, że bogowie ukarali Aristajosa, zabijając wszystkie pszczoły, które tak kochał. On, Aristajos, dowiedział się od Proteusza, jednego ze starców morskich, co trzeba zrobić. On musi złożyć ofiarę, żeby przebłagać bogów, przebłagać też ducha Orfeusza. Dlaczego ducha? O tym wam powiem później. Aristajos ukorzył się wtedy, złożył z ofiarę z wołu, odzyskał swoje pszczoły, nauczył ludzi, jak pozyskiwać miód. No i zyskał u śmiertelnych niemal boską sławę. Ale to tak zupełnie na marginesie. My wracamy do naszej głównej historii. Eurydyka, ukąszona przez węża, umiera, trafia do królestwa podziemi. Orfeusz wpadł w rozpacz. Postanowił za wszelką cenę odzyskać ukochaną żonę. Ta jego desperacja sprawiła, że poważył się na czyn, który nie śnił się nawet największym śmiałkom. Wziął lirę i z tą lirą postanowił zstąpić do Hadesu, zstąpić do krainy zmarłych. Wiadomo, że na swojej drodze musiał pokonać szereg przeszkód. Pierwsza przeszkoda to oczywiście Cerber, srogi trzygłowy pies, który strzegł wejścia do królestwa zmarłych, do królestwa Boga podziemi. Nigdy Cerber nie przepuścił żadnego śmiałka. On miał straszliwe kły, trzy paszcze, rozrywał swoje ofiary na strzępy. Wydawało się, że podróż Orfeusza już się zakończy na samym początku, ale tak się nie stało. Orfeusz zagrał najsmutniejszą melodię, jaką znał, i stał się cud. Oto Cerber położył na trzech łbach swoje trzy pary uszu, zwinął się w kłębek, zaskowyczał boleśnie i kiedy Orfeusz mijał go, wkraczając do krainy cieni, nawet nie podniósł swoich trzech głów. Druga przeszkoda po Cerberze to oczywiście Charon, nieubłagany przewoźnik przez Styks. Pamiętacie, że za przepłynięcie z duszą zmarłego przez rzekę brał opłatę jednego obola. Orfeusz nie miał obola, mało tego, co gorsza, nie był też duszą zmarłego, był żywym człowiekiem. Ale Orfeusz nie przestawał grać i ta muzyka do tego stopnia zauroczyła Charona, że zapomniał o swoich zasadach, zaprosił męża Eurydyki do łódki, przepłynął z nim Styks i jeszcze na koniec mu doradził, jak najlepiej dojść do pałacu Hadesa. Orfeusz ruszył w drogę po krainie podziemi, kierując się w stronę Tartaru. Tartar to była ta najgłębsza część, najstraszniejsza część podziemi. Tam panowały wieczne męki, wieczne cierpienia. Rządziły straszne, bezlitosne trzy wiedźmy, Erynie, boginie zemsty. Pamiętacie, boginie zemsty powstały przed wiekami z krwi Uranosa, który został okrutnie okaleczony przez swego syna Kronosa. Erynie nie znały litości. One dręczyły dusze potępionych. One ścigały po świecie grzeszników.
Ale jak stanął przed nimi Orfeusz i dotarły do nich dźwięki żałobnej melodii przez niego wygrywanej, Erynie zapłakały. Kiedy Orfeusz je mijał, klęczały przytulone do siebie i wzajemnie się obejmowały. W ten sposób dotarł Orfeusz do tronu Hadesa, czyli władcy krainy podziemi. Hades miał bardzo dużo spraw na głowie, nie miał czasu na zajmowanie się jakimś człowiekiem, który jeszcze dotarł wbrew zasadom do niego, ale kiedy Orfeusz zaczął śpiewać swoją pieśń skargi, w której zawarł wszystkie nieszczęścia, wszystkie smutki kłębiące się w jego duszy, Hades uległ. Mieszkańcy Tartaru aż przecierali oczy ze zdumienia, widząc, jak po policzkach okrutnego Boga spływają dwie łzy. Hades wzruszył się i podjął decyzję. Eurydyka może wrócić na powierzchnię, może wrócić między żywych, ale pod jednym warunkiem. Jako pierwszy krainę zmarłych będzie opuszczał Orfeusz. Eurydyka ma iść tuż za nim. Orfeuszowi przez całą powrotną drogę nie będzie wolno ani razu się odwrócić, ani razu spojrzeć na ukochaną. Jeżeli tak uczyni, Eurydyka pozostanie w Hadesie na zawsze. Orfeusz musiał przystać na warunki władcy podziemi i rozpoczyna się długa, mozolna droga powrotna. Pierwszy kroczy Odyseusz z lirą w dłoniach, za nim idzie Eurydyka i obok niej Hermes. Hermes, boski posłaniec, wyznaczony przez Hadesa do pilnowania warunków umowy. Początkowo wszystko szło pomyślnie. Orfeusz nie oglądał się za siebie, ale tuż przed wyjściem na powierzchnię ziemi, już w zasadzie będąc jednym krokiem poza królestwem zmarłych, Orfeusz nie wytrzymał napięcia, nie słyszał kroków swojej żony, nie miał pewności, że ona idzie za nim. Spojrzał przez ramię do tyłu i wtedy ciszę królestwa piekieł rozdarł krzyk Hermesa. On się obejrzał. Boski posłaniec Hermes nie miał wyjścia. On był wyznaczony do tego, by pilnować warunków umowy, więc wziął Eurydykę za rękę i wrócił z nią w otchłań Hadesu.
Eurydyka w ten sposób już na zawsze znikła z oczu Orfeusza, który strasznie rozpaczał. Przecież odzyskał żonę po to, by ją za moment stracić już bezpowrotnie. Tym razem szans żadnych nie miał. Hades nie mógł sobie pozwolić na powtórne zaakceptowanie próśb zrozpaczonego wdowca. To mogłoby osłabić na dobre jego autorytet jako najstraszniejszego, najmroczniejszego, niewzruszonego Boga. Więc Orfeusz wrócił do Tracji samotnie, ale już nigdy nie podźwignął się psychicznie po stracie żony. Całymi nocami, całymi dniami błąkał się po lasach, po górach, grając na lirze, śpiewając o swojej żonie, o niesprawiedliwości, jaka go spotkała, o bezwzględności Hadesa. Ludzie uważali go za obłąkanego, ale bardzo mu współczuli. Śmierć, Odyseu- śmierć Orfeusza, przepraszam, była bardzo brutalna i okrutna. Pewnej nocy Orfeusz ze swoją lirą przedzierał się przez las, usłyszał gwar jakichś głosów, pomyślał sobie, że to jacyś kupcy, poszedł w kierunku tych dźwięków i nagle dotarło do niego, jak strasznie, jak tragicznie się pomylił. Ten hałas, te głosy były wywoływane przez pijaną czeredę należącą do orszaku bachicznego, czyli do orszaku boga Dionizosa. To był niezwykle kolorowy, ale też niezwykle groźny orszak. Tam byli straceńcy, awanturnicy, rozwiązłe kobiety, pijacy. Wszyscy byli zamroczeni winem. Tutaj muszę jedną rzecz powiedzieć. Między innymi w orszaku Dionizosa znajdowała się grupa kobiet, które nazywane były menadami. Inne ich określenia to furie albo bachantki. Menady były obłąkanymi kobietami słynącymi ze swojego wyuzdania i braku wszelkich zahamowań obyczajowych. Kiedyś przed wiekami mówiło się, że porzuciły one swoje rodziny, przyłączyły się do orszaku Dionizosa, skuszone tą perspektywą nieustającej rozpusty. Tak w naszej kulturze, w tak naszej tradycji menady, furie, bachantki są określane. Orfeusz swego czasu krytykował Menady, krytykował ich rozwiązłe życie. Odnosił się w ogóle krytycznie do tego bakicznego, rozwiązłego orszaku. Miał na pieńku z Dionizosem. Teraz nadszedł czas zemsty. Popatrzcie, Orfeusz był sam w lesie, a wokół sami miłośnicy orgii pijaństwa i grupa bachantek, menad, zwanych też furiami, które rzuciły się na Orfeusza, dysząc żądzą zemsty za jego krytykę. On początkowo opierał się, walczył jedną i drugą rąbną lirą, ale jednak menad było za dużo. One były zdeterminowane. Padł Orfeusz pod ich ciosami, a furie rozszarpały jego ciało na strzępy. Zwłoki zostały zbezczeszczone, jego głowa została wrzucona do przepływającej w pobliżu rzeki. Co się stało ze zwłokami Orfeusza? Jego głowa niesiona przez wodę dotarła aż do wyspy Lesbos. Tam podobno fale wyrzuciły ją na brzeg. Ludzie znaleźli ją, nie mogli wyjść ze zdziwienia. Oto głowa pozbawiona ciała ruszała ustami, a z ust wydobywały się słowa żałobnej pieśni. Głowa śpiewała. Tę głowę pochowano na wyspie Lesbos i w tym miejscu po latach stanęła wyrocznia. Co do pozostałych szczątków Orfeusza, one zostały porozrzucane przez menady po lesie, ale nie padły łupem dzikich zwierząt, padlinożerców. Muzy troskliwie zebrały to, co zostało po synu Kaliope i złożono pozbawiony głowy trup śpiewaka u stóp góry Olimp, czcząc w ten sposób pamięć po największym śpiewaku w dziejach. Jest jeszcze kwestia liry, instrumentu, która została po Orfeuszu. Otóż została ona podniesiona przez bogów z ziemi i umieszczona na niebie, dając w ten sposób początek gwiazdozbiorowi zwanemu lirą.
To jest koniec tej naszej historii, koniec mitu, ale oczywiście nie koniec naszego spotkania, bo teraz jeszcze chciałbym wam o paru kwestiach powiedzieć. Na pewno warto pamiętać, że z imieniem Orfeusza wiąże się taki termin orfizm. To jest nazwa nurtu religijnego związanego z kultem Dionizosa. Co ciekawe, rozpowszechniony był w starożytnej Grecji około siódmego wieku przed naszą erą. On, ten, orficy głosili prymat duszy nad ciałem, wierzyli też w wędrówkę dusz. Co ciekawe, co ciekawe, wyznawcą i reformatorem orfizmu był między innymi Pitagoras, ten słynny matematyk, autor słynnego twierdzenia, ale też Pitagoras był filozofem i mistykiem. W muzyce, jeżeli ktoś lubi muzykę, to warto pamiętać, że siedemnasty wiek przyniósł ym, taką operę Claudia Monteverdiego zatytułowaną Orfeusz. Jeśli już mówimy o Orfeuszu, to jako operze, to warto pamiętać, że jedno z libret do opery komicznej akurat Offenbacha, Orfeusz w piekle, napisał Konstanty Ildefons Gałczyński. Tam Orfeusz znalazł się w piekle biurokracji. A co w literaturze? Co w literaturze pięknej? No chciałem wam przede wszystkim powiedzieć o trzech utworach. Po pierwsze, to utwór może najmniej znany z tych trzech, Rainer Maria Rilke, taki niemieckojęzyczny poeta, na początku wieku dwudziestego, w tysiąc dziewięćset czwartym roku napisał wiersz Orfeusz, Eurydyka, Hermes. To jest taki utwór, który przynosi obraz krainy podziemi, przedziera się wychodzący z piekieł Orfeusz, całkowicie rozdarty wewnętrznie. Jego wzrok wybiega naprzód, szukając końca drogi, a słuch, węch pozostają za nim, usiłując odnaleźć dowód, że idzie Eurydyka. I ta historia oczywiście kończy się źle. Eurydyka jest martwa. Eurydyka już należy do innego świata. Czerpie Rainer Maria Rilke z mitu o Orfeuszu i Eurydyce to najstraszniejsze przesłanie. Ten, kto umarł, należy już do innego świata. Słowa on się obejrzał, wypowiedziane przez Hermesa, zaczerpnąłem właśnie z wiersza Rainera Marii Rilkego.
W literaturze polskiej pojawia się motyw śmierci Orfeusza w słynnym wierszu Cypriana Kamila Norwida Fortepian Chopina. Pamiętajcie, można w ogóle budować interpretację fortepianu Chopina na całej historii Orfeusza. Pamiętając, że kiedy pisze Norwid, byłem u ciebie w te dni przedostatnie, gdy podobniałeś co chwila, co chwila do upuszczonej przez Orfeja liry. I budując wertykalny motyw upadku liry, a później wzniesienia ją i umieszczenia na niebie jako gwiazdozbiór. To piękny wiersz, trudny wiersz, ale warty przeczytania, Fortepian Chopina. I wreszcie trzeci taki istotny tekst to Czesław Miłosz. Czesław Miłosz, który napisał przejmujący utwór po śmierci swojej żony, wiersz Orfeusz i Eurydyka. On już jest przyniesiony w dwudziesty pierwszy wiek, stojąc na płytach chodnika przy wejściu do Hadesu, Orfeusz kulił się w porywistym wietrze, który targał jego płaszczem, toczył kłęby mgły, miotał się w liściach drzew. Światła aut za każdym napływem mgły przygasały. To jest Czesław Miłosz, sierpień, wrzesień dwa tysiące drugi rok, czyli właśnie już sam początek dwudziestego pierwszego stulecia. Ja bardzo lubię słuchać muzyki i powiem wam, że mit o Orfeuszu i Eurydyce znalazł się w kilku niezwykle ważnych utworach. Ci, którzy lubią muzykę trochę ambitniejszą, na pewno pamiętają Annę German i jej piosenkę Tańczące Eurydyki. To jest, to był wielki przebój drugiego Krajowego Festiwalu Piosenki Polskiej w Opolu w roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym czwartym. Tam właśnie Anna German zdobyła pierwszą też nagrodę na Międzynarodowym Festiwalu Piosenki w Sopocie, czyli i Opole, i Sopot. To był rok triumfu Eurydyk tańczących. Tam w kawiarence na rogu każdej nocy jest koncert, zatrzymajcie się w progu, Eurydyki tańczące. I potem kto ma takie dziwne oczy? Eurydyka, Eurydyka. Kto ma takie dziwne usta? Eurydyka, Eurydyka. Anna German, sześćdziesiąty czwarty rok, Opole i Sopot. I później Jacek Kaczmarski, Przechadzka z Orfeuszem. Tam właśnie ten aforyzm się pojawił, umarli się nie śpieszą. Ostrożnie stawiaj kroki na ścieżce do Hadesu, nie ścigaj się z obłokiem, umarli się nie śpieszą. A ty masz złożyć jeszcze ofiarę swą muzyką i wrócić masz tą ścieżką z żyjącą Eurydyką.
W muzyce mit o Orfeuszu i Eurydyce dotarł aż do Związku Radzieckiego. Słuchajcie, wyobraźcie sobie, że w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym, a więc to jest taki jeszcze pełnia Związku Socjalistycznych Republik Radzieckich, wystawiono pierwszą rock operę Orfeusz i Eurydyka. I całość tej rock opery film, firmował popularny wtedy zespół Pajuszczije gitary, czyli śpiewające gitary. Pierwsza w Związku Radzieckim grupa big beatowa Orfiej i Eurydyka. Taka płyta ukazała się później w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym, oczywiście firmowana przez Pajuszczije gitary. Nie do zdobycia w zasadzie. Natomiast zdobyć możecie płytę Davida Sylviana. David Sylvian to był wokalista i lider zespołu Japan i on w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku wydał płytę Secrets of the Beehive i utwór Orpheus. To jest piękny utwór, tam się znalazł, ozdobiony pięknym, takim poetyckim teledyskiem. Ja bardzo lubię i bardzo sobie cenię pewnego pana. To jest, moi państwo, Nick Cave. Nick Cave wydał taką właśnie płytkę, w zasadzie to jest album dwupłytowy, zatytułowany Abattoir Blues, The Lyre of Orpheus. I tutaj znalazł się utwór tytułowy Lira Orfeusza. Słuchajcie, to jest tak przekręcony utwór tam w scenie kulminacyjnej. Rzeczywiście Hades zostaje zastąpiony przez Boga wyposażonego w wielki, ciężki młot i ten młot ląduje na głowie artysty, bo pieśń śpiewana czy wygrywana na lirze przez Orfeusza daje w kość wielu, wielu stworzeniom. No i wreszcie ostatni taki muzyczny motyw. Steve Hackett, to jest były gitarzysta Genesis. On zafascynowany, zainspirowany właśnie historią Orfeusza wydał taką instrumentalną płytę Metamorpheus w dwa tysiące piątym roku, czyli zauważcie, rok po Nicku Cave'ie. I ta właśnie historia była zagrana wokół historii tragicznej dwojga kochanków. Gitara klasyczna, flet, trąbka, skrzypce to jest właśnie Steve Hackett. Jest mnóstwo, jest mnóstwo Orfeusza i Eurydyki w sztuce. Na okładce reklamującej ten film, czyli na tym kadrze, który możecie zobaczyć oglądając Filmik o Orfeuszu i Eurydyce, ponurego polonisty. Zobaczycie fragment obrazu. Ten fragment obrazu to jest jeden z moich ulubionych artystycznych przedstawień mitu o Orfeuszu i Eurydyce. Jest to Jean-Baptiste Camille Corot, tak się nazywał francuski malarz. On w roku tysiąc osiemset sześćdziesiątym pierwszym popełnił właśnie obraz Orfeusz wyprowadzający Eurydykę z krainy podziemi. Bardzo serdecznie polecam wam ten piękny obraz. No cóż, słuchajcie, minęło trochę czasu, porozmawialiśmy sobie o micie o Orfeuszu i Eurydyce. Myślę, że <clears throat> wam się to spodobało, mam przynajmniej, mam przynajmniej taką nadzieję. Dziękuję wam bardzo za uwagę i zachęcam do oglądania pozostałych moich filmów. Trzymajcie się. Cześć i czołem.